Czy warto wznosić swoje życie na coraz wyższy poziom? Nawet powolutku, krok po kroczek, ale coraz wyżej. A jeżeli dojdziemy do wniosku, że warto, to co zrobić, żebyśmy mogli skutecznie to swoje życie na coraz wyższy poziom wznosić? Witam Was serdecznie. Moim zdaniem pierwszym i podstawowym krokiem ku temu jest poszerzanie swojej świadomości, swojej wiedzy, swojego doświadczenia, zrozumienia pewnych rzeczy, również to tego, co się w nas dzieje, co się dzieje wokół nas, inne podchodzenie do tego, generalnie bycie bardziej, bardziej świadomym, a następnie działanie wynikającego, wynikające z tej, z tej większej świadomości, przy czym to działanie może przyjmować bardzo, bardzo, bardzo różne formy. Czasami zaniechanie działania świadome jest również działaniem. I teraz, żeby zobrazować to troszeczkę, przytoczę pytanie, z którym się wczoraj spotkałem i moją odpowiedź. To pytanie brzmi tak. Ktoś mi powiedział, że drugi człowiek pokazuje ci tylko to, co masz w sobie. To znaczy, że jeżeli cię coś w kimś wkurzy albo poruszy, to znaczy, że masz to gdzieś w sobie i trzeba to odnaleźć i uleczyć. Rzeczy, które nie są twoje, nie będą cię irytować, wkurzać u innych. Co o tym myślisz? To było pytanie z grupy Kreuję Świadomie i odpowiedziałem na nie. Nie będę czytał, tylko powiem mniej więcej w takim duchu, w jakim odpowiedziałem. A mianowicie to jest taki, według mnie, tak szczerze, taki marketingowy trochę slogan. To znaczy generalnie to jest takie mówienie, że jeżeli denerwuje cię bałagan, który ktoś zrobił, to znaczy, że ty masz problem z bałaganem i powinieneś pójść i coś z tym zrobić i to uleczyć gdzieś tam. A prawda jest taka, że to niekoniecznie ty masz problem z bałaganem, tylko po prostu lubisz porządek. A to jest zupełnie co innego. Lubić porządek, a, a widzieć w, w sobie, nie wiem, wkurzenie czy w innych z powodu, z powodu bałaganu. I pytanie, co zrobić z bałaganiarzami. I to jest trochę tak samo, jakby ktoś ci powiedział, że jeżeli chcesz realizować swoje marzenia i wznosić swoje życie na wyższy poziom, to znaczy, że nie doceniasz tego, co masz. I to oznacza, że coś jest z tobą nie tak, masz jakiś problem i powinieneś coś z tym zrobić, a najlepiej to uleczyć i oczywiście znajdzie się jakiś uzdrowiciel. Oczywiście nie dajcie sobie, nie dajmy sobie nigdy wmówić, że jeżeli chcemy wznosić swoje życie na wyższy poziom albo realizować swoje marzenia, to z nami jest coś nie tak i nie doceniamy tego, co mamy. Nie, doceniamy to, co mamy jako swoistą podstawę do tego, co do tego, żeby iść krok dalej, krok wyżej i to swoje życie na coraz wyższy poziom wznosić. Natomiast wiele osób będzie nam mówiło, o co ci chodzi, przecież czego ci brakuje w życiu, jest świetnie, czego ty jeszcze chcesz, jest cudownie. Być może jest cudownie, ale zawsze może być jeszcze, jeszcze cudowniej. I to pytanie i ta odpowiedź pochodzi z grupy Kreuję Świadomie i teraz chciałbym Znowu zachęcić Was do przystąpienia do tej, do tej grupy. I teraz powiem, zrobiłem sobie tutaj taką listę rzeczy, które moim zdaniem wyróżniają tę grupę spośród innych. Mogę się mylić gdzieś w niektórych aspektach, ale, ale myślę, że przynajmniej w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procentach gdzieś tam się nie mylę i że jest to grupa jedyna i niepowtarzalna i no po prostu tak jest, tak? To znaczy ja nie znam żadnej innej, która by funkcjonowała na tych, na, na tych samych zasadach i już mówię, o co chodzi. Po pierwsze, tam są, w tej, w tej grupy, grupie jesteśmy dorosłymi ludźmi. Ludźmi, którzy mówią o rzeczywistych problemach dorosłych ludzi i starają się te rzeczywiste problemy dorosłych ludzi, jak dorośli ludzie, rozwiązać, czyli na, nie na zasadzie narzekania, płakania nad rozlanym mlekiem i wyżalania się wzajemnego, tylko konstruktywnego podejścia, ale też takiego uznania, że nasze problemy są gdzieś tam naszymi wspólnymi problemami, to może jest za dużo, za dużo powiedziane, ale wspólnymi rzeczami, z którymi się wszyscy spotykamy i generalnie o tym rozmawiamy. I rozmawiamy o tym w sposób tak powiem, spokojny i dojrzały, w ramach takiej szczerości i otwartości. I generalnie ja się staram schodzić stopień głębiej, to znaczy stopień głębiej albo nawet dwa stopnie głębiej niż generalnie staramy się, ale no, umówmy się, że ja jestem e, e, założycielem tej grupy i, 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 i jej głównym nauczycielem. E, I stopień głębiej polega na tym, że ja w odpowiedzi na to, na to pytanie nie tylko odpowiem na to pytanie, tylko powiem również, co robić z tymi bałaganiarzami albo z tymi, którzy nas powstrzymują przed realizacją naszych marzeń i chcą nas właśnie powstrzymać, zatrzymać, zniechęcić w jakikolwiek sposób. Tylko że nie powiem tego publicznie, powtarzam, bo, bo od tego jest ta grupa, żebyśmy my tam w sposób otwarty o pewnych rzeczach rozmawiali. Poza tym to są metody, który, z którymi część mainstreamu mogłaby się, powtarzam, nie zgodzić, ale one są skuteczne, a te mainstreamowe nie zawsze. No i tyle. Kolejna rzecz to to, że ja traktuję, czy w ogóle wszyscy traktujemy się tam jak partnerów, a nie jak klientów. To znaczy ja na przykład nie prowadzę żadnej działalności sprzedażowo-komercyjno-marketingowej w ramach, w ramach grupy, bo do tego służy mi otwarty fanpage, otwarty kanał, a tam nie robię trików typu to teraz, jeżeli wszyscy pozwolicie, myślę, że wszyscy pozwolicie, to zaproponuję, zaoferuję wam mój nowy program, który i tak dalej, i tak dalej. I chociaż nie mam nic przeciwko temu, żeby takie rzeczy generalnie robić, to nie robię tego w ramach, w ramach grupy, bo nie temu ona służy. Ona służy temu, żebyśmy my wznosili swoje życie na wyższy poziom, a nie żebym ja sprzedawał, a wy kupowali, tylko żebym ja się dzielił waszą wiedzą, wy też, między sobą i ze mną, i żebyśmy w ten sposób popychali to życie, na, na, wznosili na wyższy poziom, poszerzali swoją świadomość i wszystko to, co jest z tym związane. Kolejną Kolejną rzeczą jest to, co moim zdaniem nie ma żadna grupa w Polsce, to jest takie codzienne wsparcie. To znaczy ja tam staram się działać codziennie, jak od początku grupy codziennie coś, coś, coś tam robię. To są różne formy. Najczęstszą to są te takie wideo, które trwają plus minus dziesięć minut, właśnie na różne tematy, gdzie ja się odnoszę chociażby do takich kwestii, jakie były poruszone w tym, w tym pytaniu. Przy czym w każdym tygodniu jakby koncentrujemy się na jakimś innym aspekcie. Na przykład w tym tygodniu koncentrujemy się na lęku, który jest związany z realizacją naszych marzeń, na pokonywaniu go, zneutralizowaniu i, i, i zrozumieniu, dlaczego każdemu z nas on towarzyszy, mi również i, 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 i wszystkim ludziom, którzy osiągnęli fantastyczne rzeczy w swoim życiu, mnie, ciebie, każdego, i co z tym zrobić i jak iść dalej i w którą stronę. I o tym rozmawiamy między innymi w tym tygodniu, ale to jest jeden temat. I teraz te codzienne wideo, to jeżeli ktoś je ogląda, a wiem, że wiele osób, czy większość zdecydowana ogląda je codziennie, to powoduje taki rodzaj nawyku, takiego wkręcenia się w, w to wszystko. Takie dziesięć piętnaście minut pomyślenia, oderwania od problemów dnia codziennego, ale, ale z takim nastawieniem trochę na to, co się, co nas dotyczy. I, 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 i to nie jest tak, że każdego dnia ja mówię jakieś rzeczy, które dla każdego są wielce otwierające. Nie, być może takie, coś takiego trafi się raz na jakiś czas, może raz w tygodniu, może raz na dwa tygodnie, ale to są takie momenty, staram się, żeby były takie momenty aha, takiego zrozumienia, właśnie rozszerzenia swojej świadomości, spojrzenia na rzeczy z innej strony niż patrzą inni, bo nie ukrywam, że ja na wiele rzeczy po prostu patrzę inaczej niż, niż wiele innych osób i to jest jeden z powodów, dla których, dla których tę grupę otworzyłem, dla której wiele, coraz więcej osób do niej przystępuje. Następnie, następna rzecz to to, że to jest grupa. To znaczy my tam jesteśmy wspólni, mamy jakby pewien wspólny cel, czyli wznoszenie swojego życia na coraz wyższy poziom. A co za tym idzie, to nie jest tylko i wyłącznie tak, że ja tam mówię, a inni słuchają, tylko generalnie my się dzielimy. Ja nie jestem człowiekiem monologu. Ja w jakimś sensie zostałem przez okoliczności zmuszony czy zachęcony do tego, żeby nagrywać te wideo i monologować, ale ja generalnie jestem człowiekiem dialogu. Ja się dużo lepiej czuję, odpowiadając na pytania i konkretne, no bo po, po prostu tak, tak mam, taki, taki mam, nie wiem, temperament.
I to mogę realizować w grupie, ale w ramach grupy również jest wiele osób, które, dla których jakby wszystko, co jest związane, czy dużo rzeczy, które jest związane z rozwojem osobistym, z właśnie z realizacją swoich marzeń, z wznoszeniem swojego życia na coraz wyższy poziom, to nie są osoby, które zetknęły się ze mną i nagle przystąpiły do grupy. Nie, to w większości to są osoby, które jakby są w tym procesie od dłuższego czasu i stykały się z wieloma innymi osobami i z jakichś względów wybrały mnie jako swojego nauczyciela, mentora, e, lidera, nie bójmy się tego słowa, w ramach, w ramach grupy oczywiście, ale to są też osoby, które podobnie jak ja wiedzą e, i dzielą się tą wiedzą, co działa, co nie działa, to znaczy z czego warto skorzystać, a z czego nie warto korzystać. Jacy nauczyciele rzeczywiście dają wartość, a jacy tylko fajnie sprzedają, a wartości dają, dają niewiele. I ja nie będę tutaj mówił nazwiskami, bo to nie o to chodzi, tylko generalnie chodzi o to, że my w ramach tej grupy też mówimy na przykład, czego nie robić, żeby nie tracić czasu, pieniędzy, no bo nie warto. I, i to jest też jakaś tam, tam wartość wynikająca z bycia w grupie. Kolejną rzeczą jest to, że ja mam, i to, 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 to jakby, jakby skromnie nie, czy nieskromnie nie brzmiało, ale tak, to jest taki fakt, fakt życiowy, historyczny, że ja mam bardzo duże doświadczenie w różnych, w różnych aspektach i wielu nauczycieli rozwoju osobistego, tak to nazwijmy, w, w naszym kraju, przez całe życie jest i było nauczycielami i nie ma w tym absolutnie nic złego, taką wybrali ścieżkę, ścieżkę w życiu, natomiast nie mają tych doświadczeń, które ja mam, chociażby przejścia z jednego z, z jakby etapu życia do innego etapu życia w miarę bez, bez problemu, ale takiego kompletnej zmiany tego życia. I ja to wiem, bo ja to zrobiłem, a wiele osób tego, tego nie wie i I ja po prostu mówię z własnego doświadczenia, nawet na dzisiejszym wideo w ramach grupy mówiłem o swoich własnych doświadczeniach, co nie znaczy znowu, żebym ja mówił bądźcie tacy jak ja. I to jest też kolejna, kolejna różnica. Tylko właśnie wracając do tego komentarza i mojej odpowiedzi, nie chodzi o to, żebyście wy byli, czy ktoś był taki jak ja, tylko żeby ktoś skorzystał z mojej wiedzy i moich doświadczeń i wiedzy i doświadczeń innych osób po to, żeby stać się sobą, żeby zrealizować swoje marzenia, żeby określić te swoje marzenia i żeby wznieść swoje życie na wyższy poziom, a niekoniecznie na wyższy poziom mojego portfela. Tak mówiąc szczerze. Kolejną rzeczą to jest to, co, że ja sam zdobywam cały czas. Ja mam bardzo dużą wiedzę teoretyczną, bo ja ją zdobywam cały czas. Tak jak mówiłem w poprzednim wideo, ja się od kilku lat przygotowuję do tego, ale nie przygotowuję się do tego, że, że zdaję jakieś egzaminy, tylko po prostu mnie to interesuje. Ja Generalnie chcę wznosić swoje życie na coraz wyższy poziom, chcę nauczyć tego swoje dzieci, swoich bliskich i zdobywam z, z, z tym związaną wiedzę teoretyczną i ja mam taki talent do tłumaczenia prostych rzeczy, yy, skomplikowanych rzeczy w sposób prosty, jak chociażby, jak chociażby to, co zrobić z tymi bałaganiarzami i co zrobić z tymi ludźmi, którzy e, mówią e, nam, że nie powinniśmy realizować swoich marzeń, bo przecież o co nam chodzi, wszystko mamy. Albo wiele jeszcze, wiele jeszcze innych rzeczy i ja to robię bardziej na grupie niż, niż tutaj, powtarzam, w takiej atmosferze e, szczerości i dorosłych, dorosłych ludzi. E, Kolejna rzecz to jest to, że my, że ja tam pokazuję też źródła związane z tą wiedzą, czyli pokazuję książki, na przykład dzisiaj mówiłem o tej książce, ostatnio mówiłem o tej książce, bardzo polecam, mówiłem jeszcze o paru innych książkach, o jakichś inspiracjach muzycznych i temu podobnych rzeczach, dlatego że jest wiele sposobów wiodących nas do realizacji naszych, naszych marzeń. Ja o tych sposobach mówię i nie mówię, że jest jeden najlepszy i ja wam powiem, powiem i co działa i macie tak robić, tylko właśnie nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby też odkrywać swoje własne ścieżki, swoje własne drogi do swoich własnych marzeń, żeby popełniać na tych drogach swoje własne błędy, ale jak najmniej, żeby się z nich uczyć, żeby zdobywać swoje własne doświadczenia, po to, żeby, żeby właśnie zrealizować swoje marzenia, wznosić swoje życie na coraz wyższy poziom. I tym, mam wrażenie, różni się przede wszystkim ta grupa od, od wielu innych, o ile powtarzam, takie grupy w ogóle istnieją. I, i, no i ostatnia rzecz, last but not least, jak mówią Anglicy, czyli ostatnie, ale może nie, wcale nie najmniej ważne, że po prostu będąc w tej grupie, ja staram się tak inspirować wszystkich, żeby każdy chciał być bliżej tych swoich marzeń, żeby był coraz bliżej realizacji swoich marzeń, żeby realizował te swoje marzenia, no bo po to ona jest, żeby, żeby działać. Tylko że też powtarzam, realizacja marzeń jest procesem i dlatego to nie jest sztuka pójść na jakieś jednodniowe szkolenie, wydać czy dwudniowe, czy nawet tygodniowe, wydać dużo pieniędzy, wrócić do domu i zastanawiać się, co dalej, dlatego że zawsze pojawiają się pytania i na te pytania w ramach grupy i ciągłości jej działania jestem w stanie odpowiadać, jesteśmy w stanie sobie wzajemnie odpowiadać. I to jest też jedna, jedna z takich różnic, czyli po prostu my się staramy każdego dnia zbliżać do realizacji swoich marzeń, do każdego dnia w miarę możliwości wznosić to swoje życie na coraz wyższy poziom. I teraz na koniec chcę wyjaśnić jeszcze jedną rzecz, a mianowicie, bo od jutra wzrośnie trochę cena przystąpienia do grupy i tam padło kilka pytań, chcę wyjaśnić. Są jakby dwa rodzaje opłat, tak to nazwijmy. Pierwsze jest za przystąpienie do grupy, czyli za pierwszy miesiąc i ta, ta opłata tylko i wyłącznie wzrośnie od jutra i ona wzrośnie z pięćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu złotych.
I potem będzie stopniowo z czasem rosła. Dlaczego? Nie dlatego, że, że to jest jakiś mój skok na kasę, tylko dlatego, że w, jakby w ramach grupy tam są te moje wideo, czy, czy wszystkie nasze rozmowy wewnętrzne, czy webinary, które, czy webinary z Ulą, które nagrywam, Falkowską, do których jest dostęp. Kiedyś tego nie było, teraz jest i osoby, które na nowo przychodzą, od razu to mają. No nie muszą, nie muszą jakby czekać i mają od razu większą, większą wiedzę i uważam, że to takie podejście, że ta cena trochę wzrasta, jest fair w stosunku do tych, którzy przystąpili od samego początku, kiedy jeszcze nic nie było i, i dlatego to tak będzie wyglądało. Natomiast każdy następny miesiąc to jest przedłużenie jakby uczestnictwa w grupie. On będzie w stałej cenie pięćdziesiąt złotych, czyli pierwszy miesiąc może kosztować siedemdziesiąt, teraz będzie siedemdziesiąt, dzisiaj jeszcze pięćdziesiąt. Dzisiaj kończy się jakby kreowanie tej pierwszej grupy, która zawsze będzie miała lepiej niż inni, a przynajmniej nie gorzej. A, a od jutra już będzie ta cena nieznacznie, nieznacznie wyższa. Powtarzam, no, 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 no moim zdaniem nie ma ceny za realizację swoich, swoich marzeń, bo, bo, bo my powinniśmy poszukiwać wartości, a cena jest tylko i wyłącznie z taką zobiektywizowaną wartością. Jakąś cenę, coś muszę, muszę zaproponować. Jestem przekonany, że gdybym powiedział pięćset złotych, też byliby, byłyby osoby, które by przystąpiły. Jakbym powiedział dziesięć złotych, też byłyby osoby, które by powiedziały, że, że za drogo. Więc te, tak to sobie, tak to sobie ustaliłem, miałem ku temu jakieś przesłanki, tego nie zmienię. Tak czy inaczej, pierwsza, pierwsza cena dzisiaj pięćdziesiąt, jutro siedemdziesiąt pięć, potem coraz drożej, następnie po pięćdziesiąt złotych, nie wiem, przynajmniej przez rok, a, a może dłużej, może, nie, nie wiem, jeszcze nie, nie, nie podjąłem decyzji, ale przy, przynajmniej przez rok to na pewno. I teraz kończąc, e, jeżeli się jeszcze wahasz, czy przystąpić do grupy, czy, czy nie przystąpić do, do grupy, to powiem, że no coś, co ją najbardziej odróżnia od innych, to jest moja osoba, tak? To znaczy, jak ktoś mnie w jakimś sensie mu nie odpowiadam, to nie powinien absolutnie przystępować do tej grupy, bo ja się w ramach jej nie, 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 nie zmieniam, nie? Bo tak jak mówię, traktuję, traktuję was, czy osoby w grupie jako, jako dorosłych ludzi, jako partnerów swoich, a nie, a nie klientów i, i uważam, że zasłużyli, czy wszyscy, ja, ja też zasłużyłem na to, żeby móc być sobą, bo do, do tego zachęcam i do i tego uczę. W związku z tym, jeżeli ja komuś nie odpowiadam, to, to niech nie przystępuje. Natomiast jeżeli ktoś się zastanawia, to naprawdę zapraszam, powtarzam, można potem zawiesić, zrezygnować, poprosić o zwrot pieniędzy za pierwszy miesiąc. To, to wszystko, wszystko, wszystko jest możliwe. Dlaczego? No dlatego, że to jest taki twór, którego nie ma innego na rynku. Trudno to do czegokolwiek porównać. I dlatego nie powiem wam, pójdźcie gdzieś tam i zobaczcie, jak to tam wygląda, a u mnie będzie nie, bo po prostu no, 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 nie, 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 nie mogę tego zrobić. Żeby się przekonać, jak działa grupa, trzeba do tej grupy przystąpić. Nie ma innej możliwości. Ale powtarzam, ryzyko, ryzyko jest żadne, co najwyżej a właściwie wiedza, którą wyniesiecie, bo każdy przez miesiąc co najmniej może tam być i korzystać z wszystkiego, co, co, co tam jest z całego archiwum, wam, wam pozostanie. Także no i, i kończąc, y, oczywiście też podkreślam i będę podkreślał wielokrotnie, że jesteśmy wolnymi ludźmi w wolnym kraju, każdy może podejmować swoje decyzje. Ja zapraszam serdecznie, powtarzam, będę robił, wykonywał swoją pracę i wykonuję najlepiej jak potrafię, ale to ty decydujesz ostatecznie, co zrobisz i czy zrobisz i, i I ja i tak to będę, będę robił, a jak mówił Larry Winget, świat nie składa, o tutaj w tej książce, świat nie składa się z tych, co posiadają i z tych, co nie posiadają. Świat składa się z tych, którym się chce i tych, którym się nie chce realizować swoje marzenia też. Także zapraszam Was serdecznie i do grupy, i do realizacji marzeń, i do wznoszenia swojego życia na coraz wyższy poziom. Zapewniam Was, że da się. A tymczasem trzymajcie się. YOLO, Tomek Kania, wasz nauczyciel realizacji marzeń.